Już w najbliższy czwartek, 21 czerwca, do sklepów Biedronka trafi nowa przystawka Smart TV od Xiaomi, czyli Mi Box, kosztujący zaledwie 279 zł. Przetestowaliśmy to urządzenie, mieliśmy okazję już z niego korzystać i wiemy, czy warto je kupić. Oczywiście wiele osób może nie rozumieć, o co w tym chodzi, czemu w ogóle mamy się tym interesować, po co mi jakaś przystawka do telewizora. Otóż jeżeli macie stary telewizor, a chcecie, żeby był taki bardziej nowoczesny, żeby miał dostęp do internetu, żeby działały na nim programy takie jak YouTube, Netflix, HBO Go oraz inne, no to właśnie po to kupujemy taką przystawkę. Podłączamy taki sprzęt za pomocą kabla HDMI, bardzo prosto, no i już nasz telewizor, który nie był smart, zaczyna być inteligentny. Po prostu możemy na tym telewizorze korzystać z internetu. Gdy otworzymy pudełko z Xiaomi Mi Box, naszym oczom ukaże się oczywiście samo urządzenie. Oprócz tego mamy ciekawe akcesoria. Najważniejszym z nich jest pilot do sterowania tym sprzętem. On ma przyciski, które są dostępne w każdym pilocie do obsługiwania Android TV, czyli mamy przycisk wstecz, okrągły przycisk powracania do ekranu głównego. Mamy też mikrofon, bo ten mikrofon rozpoznaje funkcje głosowe. Dlatego jeżeli powiemy do niego pogoda Warszawa, to nam poda, jaka pogoda aktualnie panuje w Warszawie. Tych funkcji oczywiście jest więcej, te komendy należy sobie samemu znaleźć, bo mimo wszystko ta funkcja jest w powijakach, ale okazuje się przydatna. Poza tym mamy kółeczko do nawigacji, a tak naprawdę cztery przyciski i przycisk akceptacji. W zestawie mamy także przewód HDMI i to jest bardzo miły dodatek, no bo ktoś mógłby nie pomyśleć, zamówić to, mieć telewizor i nie miał jak podłączyć tego urządzenia do telewizora, więc niby na plus, ale problem pojawia się, odjadę, bo ten przewód jest po prostu bardzo, ale to bardzo krótki. Jeżeli będziecie trzymać tego Mi Boxa bardzo blisko telewizora, to Wam się przyda, ale jeżeli będziecie mieć go na przykład dwie półki niżej, tak jak ja, no to już ten przewód okaże się za krótki. Sam musiałem podłączyć Mi Boxa do swojego telewizora za pomocą innego kabla. Xiaomi Mi Box charakteryzuje się naprawdę niezłą jakością wykonania i ładnym wyglądem. Mamy tutaj co prawda do czynienia z plastikową obudową, co może się nie podobać, ale to jest plastik naprawdę ładny, dobrze spasowany. Równie minimalistycznie co design prezentuje się również zestaw portów, bo mamy tutaj zaledwie wejście na ładowarkę. Mamy także port USB, wyjście obrazów w standardzie HDMI oraz wyjście dźwiękowe w standardzie mini jack. Można powiedzieć taki standard, czego moglibyśmy się spodziewać. No i właśnie po co te porty? Chyba nie muszę tłumaczyć, po co tutaj wejście na ładowarkę, HDMI, no i wyjście głośnikowe.
Warto się zastanowić nad portem USB. Co możemy tu podłączyć? Otóż absolutnie co chcemy. Chcemy podłączyć pamięć w standardzie USB albo dysk, żeby mieć więcej pamięci? Proszę bardzo. Chcemy podłączyć klawiaturę? OK, myszkę? Spoko. To przyjmie praktycznie każde urządzenie. Ja osobiście sugeruję podłączyć tutaj klawiaturę, która ma wbudowany touchpad, bo mamy tylko jeden port USB, więc nie mamy zbyt dużego wyboru, co tu podepniemy. A jeżeli podepniemy tutaj rozgałęziacz USB, to nie będzie działać dobrze, wiem, bo sprawdzałem. Trudno też na cokolwiek narzekać, jeżeli mówimy o specyfikacji tego urządzenia. Mamy tutaj bowiem czterordzeniowy procesor, który współpracuje z 2 GB RAMu. No i ta specyfikacja wystarcza bez problemu do oglądania filmów, do odpalania Netflixa, do odpalania YouTube'a, do wszystkiego tego, co chcemy robić z telewizorem. Ale jeżeli będziemy próbować pobierać gry z Google Play, no to niestety one będą działać dosyć średnio, bo to nie są tak mocne podzespoły, które by pozwalały na granie w najnowsze albo nawet w nieco starsze gry. Dlatego mimo wszystko polecam używanie tego do konsumpcji multimediów. Problemem jest też mała ilość wbudowanej pamięci, bo mamy jej tylko 8 GB. No i to jest bardzo mało i to jest kolejny powód, dla którego lepiej tych gier nie pobierać, bo te gry najzwyczajniej w świecie się nie pomieszczą. Pobierzemy jedną większą, może dwie, no i zapchamy całe urządzenie, przez co ono będzie mulić, tak po prostu. Mamy XXI wiek, więc równie istotne co specyfikacje są standardy łączności, bo mamy tutaj Wi-Fi w standardzie AC, tym najszybszym. Poza tym jest to Wi-Fi działające na częstotliwościach 2, 4, jak też 5 GHz. I to są standardy, które wystarczą absolutnie każdemu. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Poza tym mamy łączność Bluetooth, ale po co tu Bluetooth? Chociażby po to, żeby podłączyć jakiegoś pada. Możemy mieć pada na Bluetooth, klawiaturkę, cokolwiek, ale na Bluetooth działa też dołączony do zestawu pilot. Wiemy już prawie wszystko na temat tego urządzenia, poza najważniejszym. Jak to działa? A działa bardzo dobrze, bo mamy tutaj system Android TV, którego żaden producent, nawet jakby chciał, zbytnio nie może zepsuć, bo nie da się na niego robić nakładek, nie da się do niego wgrać za dużo oprogramowania, nie da się go źle zoptymalizować. Dlatego Android TV działa bardzo dobrze na praktycznie każdej przystawce Smart TV, na której jest dostępny i tak samo jest w tym przypadku. Działa płynnie, jest dostępnych na niego wiele aplikacji, tak naprawdę trudno się do czegokolwiek przyczepić. W tym momencie warto pochwalić także interfejs tego systemu, który nie przypomina Androida, bo część z Was mogła mieć takie przystawki Smart TV, które są brzydkie, wyglądały jak Android telefonowy rozciągnięty na cały telewizor. Tutaj tego problemu nie ma, bo wszystkie ikony mają formę kafelków. Są duże, są widoczne z bardzo dużej odległości. Można nimi wygodnie sterować za pomocą pilota, co jest oczywiście bardzo przydatne, bardzo przyjemne i generalnie ok.
Należy pochwalić także dostęp do sklepu Google Play, którego oferta nie jest oczywiście tak duża jak w przypadku smartfonów czy nawet tabletów, ale mimo wszystko możemy tam znaleźć wiele ciekawych aplikacji, które będą służyć do konsumpcji multimediów. Możemy tam znaleźć także wiele gier, które, jak mówiłem, na tym urządzeniu nie będą zbyt dobrze działać. Możemy także znaleźć oprogramowanie w stylu menedżera plików, dzięki któremu po podłączeniu pendrive'a do tego sprzętu będziemy mogli korzystać z własnych plików multimedialnych. Doskonale jednak wiem, że większość z Was będzie używać tego sprzętu do oglądania na zmianę YouTube'a oraz Netflixa, więc na tym się skupmy. Jak to działa? YouTube działa perfekcyjnie, ale tutaj nie ma się co dziwić, ponieważ jest to aplikacja Google'a, działająca na systemie Google'a. Gorzej jest w przypadku Netflixa, ponieważ co prawda da się go uruchomić, co prawda da się korzystać z tych wszystkich seriali, filmów i tak dalej, ale nie możecie na przykład zmienić jakości wideo na 4K, mimo że to urządzenie obsługuje obraz 4K i płynność 60 klatek na sekundę. No i skąd to się bierze? Otóż Netflix potrzebuje specjalnej certyfikacji, żeby działać na urządzeniach w 4K, no a Xiaomi Mi Box tej certyfikacji po prostu nie uzyskał. No i tego nie da się w żaden sposób obejść, po prostu będziecie musieli oglądać na tym sprzęcie, jeżeli korzystacie z Netflixa, materiały w Full HD, czego nie ma na innych serwisach takich jak YouTube. Jednak z drugiej strony trudno się tutaj do czegokolwiek przyczepić, ponieważ mówimy o urządzeniu kosztującym 200-300 zł, więc mimo wszystko dobry deal. Jeżeli szukacie czegoś prostego do oglądania Netflixa, możecie wybierać tak naprawdę pomiędzy tym a Google Chromecastem, ale to urządzenie ma też funkcję Chromecasta, więc możecie i tak na nie przesyłać swoje treści z telefonu i moim zdaniem w tej cenie okazuje się lepszym wyborem. I to by było na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, ba, jeżeli to urządzenie przede wszystkim Wam się spodobało, no to powinniście się wybrać do Biedronki i je kupić, bo jest tam bardzo tanio, kosztuje 279 zł. Jeżeli jednak oglądacie ten film później, co jest także bardzo prawdopodobne, no to możecie to urządzenie nadal zamówić. Ono nie wyparowało, tylko bardziej opłacalne będzie zamówienie go wtedy z Chin i odpowiedni link do sklepu Gearbest sprawdzonego, takiego co na pewno Wam tę paczkę wyślę, znajdziecie na dole pod filmem. Poza tym standardowo prosimy o ocenę tego filmu. W komentarzach napiszcie, co sądzicie o tym Mi Boxie, bo może macie i Wam się podoba, a może Wam się nie podoba. W obu przypadkach generalnie lepiej pomóc innym i coś na ten temat napisać. No i poza tym widzimy się niebawem na Spider's Web oraz Spider's Web TV. Cześć!